Ten film podsumuję bardzo krótko. Kupiłem, zbudowałem, to moi drodzy. Czyli mój pierwszy wyjazd na tor do Torunia. Chłop zadowolony, tak więc zapraszam do oglądania z pierwszego wyjazdu na tor. Widzowie, mamy 5:20, wstałem jakieś 20 minut temu. E30 na lawecie prezentuje się przepięknie w swojej okazałości.
No, fajna, bardzo tak. Wizualnie bardzo ładnie wygląda, no.
Tak więc czekam, aż Julka wstanie do końca i za jakieś 15 minut ruszamy. Zapakowanie oczywiście jak na jakieś wakacje z jednej i z drugiej strony. E30 na maksa, tutaj mamy kółka. O, proszę ja was. I jeszcze musimy jechać do Julki na warsztat, bo zapomniałem kilku rzeczy. 6. godzina, moi drodzy, jest Juleczka, jest i pan mechanik. O, chłop dopiero wstał. Ej, chłop. Siema, chłop. <laughs> Dzień dobry. Dojechaliśmy, jakieś półtorej godzinki nam traska zajęła, także już wjeżdżamy na motopark, mamy 8:11 o zajebistej godzinie, tak więc widzimy się już na rozpakowywaniu auta. Ogólnie mega sorki, że za dużo nie nagrywam, ale słuchajcie, dzisiaj się tylko i wyłącznie na zlocie, żeby spędzić zajebiście czas i jest naprawdę super, autko podaje. Nie mam dużych kłopotów, jak widzicie straciłem zderzak tylny, zderzak klapę, ale jedziemy właśnie przejechać i teraz zabiorę was na przejażdżkę z Juleczką. Słuchajcie, z racji, że głównym autem w tym filmie jest E30, to postanowiłem przygotować dla was, moi drodzy, komplet wlepek, które będziecie mogli po prostu zgarnąć. Co należy zrobić, aby zgarnąć, moi drodzy, wlepkę z E30 i takie piękne wlepki Ptak Garage? Nic innego jak po prostu napisać komentarz. I słuchajcie, z racji tego, że średnio pod filmami mam około 300-400 polubień, to za każde 100 lajków pod tym filmem jeden taki pakiecik leci do Was. Czyli jeśli będzie 500 lajków, to 5 kompletów leci do Was, a spójrzcie, trochę tego mamy, tak więc tutaj pięknie na E24 to się prezentuje. Tak więc, moi drodzy, lecimy dalej z materiałem. Się zapnę, moi drodzy. O.
No dalej. Powiem wam, że jest zajebiście, naprawdę podoba, oby więcej takich wyjazdów i to już w sumie ostatnia godzinka i będziemy zwijać, ale najeździłem się naprawdę, wyjeździłem całe paliwo, które miałem, praktycznie wszystkie opony, które miałem, aczkolwiek E30 praktycznie tych opon nie je, tak więc jestem mega zadowolony. Bardzo tani i zajebisty wyjazd. Dobra, zakładamy kask. No to zapraszam was na przejażdżkę. Śmierdzi paliwem. No. Nie wiem, czy zakręciłem korek. Idę zobaczyć, chyba się rozlało, no. Dobra, jedziemy. O, niestety, błędy się zdarzają. Mój błąd, dolewałem paliwa, nie zakręciłem do końca baku. Jak wam się podoba, moi drodzy? Widzowie, jest zajebiście, właśnie idę szukać swojej klapy bagażnika, bo lecąc bokiem po prostu mi ją zwiało. Mam nadzieję, że spoiler po prostu zostanie cały nienaruszony, bo za ten spoiler dałem tyle pieniędzy, że mi szkoda. Zderzaki odkupię, klapę i tak miałem założyć metalową, a po prostu ten spoiler musi być zrobiony. Oh. Widzowie, tak trzeba się ustawić. Kobietka sobie siedzi, chłop przekłada, drugi chłop kolkę pije. O.
Obiad zrobiony.
Obiadek, o, obiadek zrobiony, kiełbaska się grzeje. A chłop może tylko jeździć, o, tak powiem.
Żonka obiadek zrobiła.
I tym pięknym akcentem kończymy. Auto mamy zapakowane, jak widzicie, wszyscy już na miejscu się pakują. Tak więc, moi drodzy, dzięki wielkie, że byliście. Dzięki wielkie w ogóle chłopakom od Febli za zaproszenie. Oby więcej takich spotów i oby E30 następnym razem tak samo dała radę jak dzisiaj. Siemano! Nie, moi drodzy, to jeszcze nie koniec dla tych wytrwałych, którzy zostali do tego momentu. Słuchajcie, pokażę Wam po prostu podsumowanie strat w E30 z racji, że tak jak mówiłem, sorki, nie nagrywałem za dużo podczas tego wyjazdu, bo cieszyłem się samą jazdą z tego wszystkiego. Tak więc chodźcie, oceńcie sobie sami straty. Pierwszą sprawą jest to, że odpadła mi klapa bagażnika ze spoilerem, którą już przymocowałem na wkrętę, <laughs> ale jak widzicie, najbardziej, o, tutaj macie pourywane wszystko. Do tego zderzaczek tylny oczywiście popękany, już tutaj ładnie przytrytytkowany, tak więc piękne ślady walki. Chodźcie, jeszcze z przodu pokażę Wam zderzaczek tak z bliska, jak wyszedł. Tak naprawdę poza tymi zderzakami i tą klapą wszystko jest ok. No i zderzak przedni, który chyba prezentuje się najgorzej i nie ma tutaj w ogóle kawałka. Ale no cóż, tak wygląda jazda bokiem. Tak więc dzięki wielkie za to, że oglądaliście. Mam ogromną nadzieję, że materiał Wam się podobał. Tak więc do zobaczyska następnym razem. Trzymajcie się, siema.